Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie i kolorowo. No w tym roku to jest naprawdę mega dużo kolorów tutaj w Pepco. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład taką zieloną sukienkę i one są bardzo wygodne. 30 zł kosztuje i ona jest do rozmiaru 4-6, takie ma rękawy, odcięcie pod biustem i tu jest taka szeroka, ale powiem Wam, że ta jest taka mięsista, taka naprawdę, czy naprawdę grubsza. No grubsza trochę, wiadomo, że jak z tego materiału to troszeczkę będzie grubsza. Idziemy dalej. Dalej mamy też taką zieloną bluzkę i tą bluzkę możecie sobie założyć normalnie, możecie sobie tak ją wywinąć na ramiona. Tu ma takie kropeczki jakby, jak widzicie. Tu jest też normalnie taka rozciągliwa, że sobie tutaj bez problemu ją wciśniecie. Od S do XXL za 25 zł. I z tyłu wygląda tak samo praktycznie jak z przodu. Później Wam pokażę jeszcze klapeczki chyba były? Chyba były klapeczki, jakieś tam buty, więc zostańcie do końca. Mamy tutaj koszulę i też w kolorze zielonym, zobaczcie, tak wygląda. Jest taka bardzo delikatna i ta koszula jest za 3 dyszki i tu jest na przykład rozmiar 44. Ja powiem Wam szczerze, że dzisiaj wbijałam się w sukienkę jeansową na ramionczkach. Ten, kto jest pepkomaniakiem, to pewnie wie, która to jest sukienka. No i w 44 niestety w piersiach się nie zapięłam, a na dole wyglądało to nie za ciekawie, bo było dosyć szeroko. Tu mamy takie rękawy, żółta bluzeczka, jak widzicie, z taką koronką. Rękawy są nieobszyte, tak jakbyście je po prostu ucięli, ale fajnie to wygląda, jest taki delikatny materiał. 25 zł kosztuje i jest do rozmiaru 2XL. Z tyłu jeszcze na taki słodziutki guziczek. I tu chyba już z tego będzie wszystko. Poczekajcie, sobie zerknę. A nie, jeszcze tu Wam pokażę tą bluzeczkę. Ona jest z tymi buźkami. To znaczy, to jest zwykły taki t-shirt i ona kosztuje 25 zł do rozmiaru 3XL, moje drogie panie. Moje drogie panie plus size do rozmiaru 3XL. Dobra, tu zobaczcie, jak pięknie kolorowo i powiem Wam jedną rzecz. Dziewczyny, które mnie dłużej oglądają, to wiedzą, że jeżeli coś omijam, to to już było i trzeba się po prostu cofnąć, bo czasami niektórzy, poczekajcie, 4 dyszki kosztuje ta koszula, bo niektórzy piszą, dlaczego nie pokazujesz wszystkiego? No właśnie, i to są chyba te osoby nowe, które przychodzą do mnie na kanał i myślą, że ja w jednym przeglądzie pokażę cały sklep, wszystkie ubrania. Nie, jeżeli ktoś ogląda mnie codziennie, to wie, że pokazuję nowości, czasami się do czegoś wracam, ale przeważnie wjeżdżają u mnie nowości, więc tak to wygląda. Tu mamy bluzeczkę. Bluzeczka jest w rozmiarze XL akurat, 25 zł kosztuje. Tu ma jeszcze takie dodatkowo guziki i jest, jak widzicie, taki trochę nietoperz.
Ale kolorów to jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, jaka tutaj sukienka jest piękna. Sukienka jest na ramionczkach, właśnie coś takiego przymierzałam jeansowego, <laughs> no ale niestety nie fajnie. 4 dyszki kosztuje i też są dosyć duże rozmiary, no ale wiadomo, jak w piersiach jest dosyć sporo, tak jak ja mam sporo i tego nie ukrywam, no to jak z tyłu nie ma gumki, no to po prostu jest ciężej. Tu mamy też strój kąpielowy i stroje kąpielowe jednoczęściowe są też dużych rozmiarów, tylko po prostu trzeba sobie zmierzyć. No i tu jest od S do XXL za 40 zł. Za 40 zł. I z tyłu on jest, zobaczcie, tak, on jest tak brzydko powieszony, bo on jest po prostu z tyłu chyba ma X-a i dlatego tak to wygląda. Te stroje Wam już pokazywałam, więc idziemy dalej. Zobaczcie, tylko Wam tak przejadę, no bo przecież to jest sezon bikini, okularów. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne różowe okulary za 15 zł. 15? Tak, 15 zł. Tu macie takie, też za 15. Słuchajcie, ja kupiłam też za dychę swoje okulary w Pepco, a tu są takie same, dobra, koniec okularów. Ja kupiłam swoje za dychę i też super mi się w nich chodzi, są naprawdę fajne, za dychę. A kupiłam kiedyś w Diversie za 45, złamały mi się, nie wiem, bardzo szybko złamały mi się, bo wkładam sobie na głowę, a te sobie wkładam na głowę, gdzieś mi spadną i nic mi się nie łamie. 4 dychy kosztują takie spodenki, zobaczcie, w kolorze szarym, można sobie je wywinąć, tak jak tutaj jest pokazane na załączonym obrazku. Za chwilę Wam pokażę jeszcze inne. Zobaczcie tutaj, ile muślinowych kolorków. Piękne spodenki muślinowe. Ja wiem, że Wy bardzo lubicie ten muślin. Ja osobiście nie mam jeszcze nic muślinowego w domu do ubrania, ale wiem, że Wy po prostu szalejecie na punkcie jego. Dobra, tu mamy minióweczkę za 4 dychy do XXL, słuchajcie, jeansowa, jeans się trochę rozciąga i tu jeszcze trochę z przodu krótsza, z tyłu dłuższa, no i tu ma taki jeszcze rozpierdaczek na boczku. No i zobaczcie, z tyłu tak wygląda. Kurczę, pamiętam, jak byłam nastolatką, ja cały czas w takich mindziach chodziłam. Dobra, idziemy dalej, <laughs> ale tutaj się nie na wspominki, niech nie bierze mnie na wspominki, o tak. Dobra, tu mamy spodnie za 35 zł, takie też bardzo delikatne, bardzo leciutkie, zwiewne. Odkładam, zbieram je na wspominki, a później ktoś pisze mi w komentarzu, że to jest przegląd i ona nie chciałaby słuchać mojego życia prywatnego. No może i masz rację, może i masz rację, dlatego może troszeczkę mniej będę tutaj mówić, a więcej będę robiła vlogów. Tu mamy następne spodenki i kosztują 4 dychy, są takie poszarpane, jak widzicie. No i koniec. <laughs> I koniec i tyle. No i też powiem Wam, poczekajcie, pokażę Wam najpierw tą bluzkę, ale powiem Wam coś na temat tych klapeczek, że No dobra, zaraz powiem. Tu mamy taką bluzkę, tylko jak widzicie, ona jest tak krzywo powieszona, ale musicie sobie wyobrazić, jak ona wygląda. 25 zł kosztuje, tak? Dobrze widzę? Dobrze widzę. No i jest w kolorze pomarańczowym. Jest naprawdę bardzo kolorowo w tym roku. No i te klapeczki, słuchajcie. Nie wiem, jak się je nosi, nie mam zielonego pojęcia, ale bardzo dużo osób wchodzi w takich klapkach. 35 zł kosztują. Nie wiem, co to się dzieje. To jest taka teraz moda na takie plastikowe klapki, ale no fajna, fajna. <laughs> Ciekawa jestem, czy wygodnie w tych klapensach się chodzi. Jak ktoś ma, to też piszcie w komentarzu. Tu mamy takie nowości i to jest coś podobnego do lnu. To nie jest len, to jest coś podobnego do lnu. Ja zawsze myślałam, że to jest len, ale ktoś tam mnie też uświadomił po prostu. 4 dychy kosztuje. No i wiadomo, len jak to len, znaczy len. No coś podobnego do lnu, to się nie rozciągnie, więc no więc wiecie, o co chodzi, nie? Mamy tu fajną bluzkę. I tutaj, jak widzicie, ktoś sobie tutaj to rozwiązał, ale tutaj to związujecie, ciach pyk. Jak ktoś ma, wiecie, płasko tutaj na dole, no to może sobie taką bluzeczkę zakupić. I zaraz zobaczymy, jaka jest cena. Cena to 20 zł do rozmiaru 3XL, moje kochane. 3XL, aż jestem ciekawa, jakby to wyglądało na takiej kobiecie jak ja. Dalej mamy tutaj taką pomarańczową, ale ta jest śliczna, zobaczcie, jaka ładna. Mi się podoba, podobają mi się takie wzory. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. 20 zł kosztuje i jest do rozmiaru 3XL. Bardzo ładna. Powiem Wam, że bardzo ładna. Biała, bieluśka, a tam taki wzorek. Ja lubię takie wzorki. Ostatnio widziałam dziewczynę, która właśnie, no góralkę, która przebierała się w swój strój ludowy. Przepiękny. Moje marzenie przymierzyć taki strój. Tu macie do 3XL za 25 zł taką bluzeczkę. Tu jest też takie zwężane, ma rękawy. Dalej mamy, co my tu mamy? Klapeczki. O właśnie, mówiłam, że Wam pokażę jakieś buty. To tu mamy klapeczki za 35 zł. Takie, bardzo cienka podeszwa. Powiem Wam, że ja sobie kupiłam z taką cienką podeszwą klapki w CCC i jestem naprawdę zadowolona. Tu są takie dla bardziej odważniejszych. Piękny też ten jeans, fajnie to wygląda, no tylko trzeba mieć, wiecie, no ja jestem chyba za wysoka, tak mi się wydaje, do takich klapeczek, ale bardzo mi się podobają, jak ktoś nosi takie klapki. Zawsze zwracają moją uwagę, o tak. Dobra, postawię je tutaj pięknie, żeby stały. Idziemy dalej. Dalej mamy, zobaczcie, taką sukienkę i zobaczcie, jaka ona jest spora, więc większe panie, zobaczcie, można w Pepco też ubrać się, jak ktoś ma większy rozmiar, to się rozciąga też, wiadomo, no, do granicy możliwości, żeby tutaj nie wyglądało to źle, ale jest naprawdę duży rozmiar. Kosztuje 40 zł taka sukieneczka, więc naprawdę spoko. Następna bluzka, zobaczcie, też biała.
Z takimi rękawkami bardzo ciekawymi, ale powiem Wam, że takie bardzo leciutkie, nie takie jakieś ciężkie te rękawy. 20 zł kosztuje, do rozmiaru 3XL. Fajnie, że robią coraz fajniejsze ciuchy i tu jest, cieszy mnie to, że już jest 3XL, a nie 2XL, bo te 2XL to czasami jest takie małe, że no, że kto tam się zmieści. Pięknie to wygląda, kolorowo powieszone. Zobaczcie, tutaj są fiolety, tam były róże, zielenie. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Pokażę Wam jeszcze ten kapelusz, bo tutaj te bluzki Wam pokazywałam, ale kapelutka Wam nie pokazywałam. Zobaczcie, jaki ładny. Biały kapelusik, jakby ktoś chciał. No i cena tego kapelusika 22 zł. Aż taka dziwna cena. Myślałam, że 25. Dobra. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie oczywiście komentarz, udostępnijcie, lajkujcie. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.